Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was kochani i słowo dzisiejsze to przychodzi. Sytuacja podobna do wczorajszej. Mówiliśmy o tym, że nikt nie może przyjść do Jezusa, jeśli pewnej korzyści, czyli tej łaski nie da mu Ojciec. A dzisiaj mamy do czynienia z sytuacją, w której nikt nie może przyjść do Ojca, spotkać się z Ojcem, przyjść do Ojca, jeśli... Jezus go nie poprowadzi. I znowu, kiedy sięgniemy do Greki, to w tym przychodzi, w tym słowie przychodzi, to, to, to słowo oznacza spotkanie dwóch osób. To nie tyle jest przyjście w jakieś miejsce, czy pójście gdzieś, tylko chodzi o spotkanie, przyjście na spotkanie, spotkanie osobowe. I teraz znowu zobaczcie, mamy do czynienia z sytuacją, w której Jezus mówi nam, że to spotkanie z Ojcem jest osobowe, z osobą Ojca. To nie jest spotkanie w jakimś celu, to nie jest spotkanie biznesowe, to nie jest spotkanie, w którym, nie wiem, handlujemy jakąś umowę. Ja Ci Panie Boże coś, a Ty mi coś nie. Chodzi o spotkanie serc, chodzi o spotkanie osób, chodzi o spotkanie przyjaciół. Kojarzycie taką piękną ikonę z tezę, gdzie właśnie to, to spotkanie przyjaciela z przyjacielem tak bardzo wyraża, pięknie wyraża. Modlitewne spotkanie. O to chodzi w naszym spotkaniu z Bogiem. Nie idziemy załatwiać interesów. Idziemy się spotkać z przyjacielem, z ojcem, z miłością. I w tym przyjściu, właśnie o takie spotkanie osób, które siebie kochają nawzajem. Właśnie o to, o, o to w tym przyjściu chodzi. O spotkaniu z o spotkanie z ukochaną osobą. Niech nas szczerzej błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syni Duch Święty. Amen. I kochani, serdecznie Was zapraszam na najbliższe spotkanie z cyklu Projekt Abba, już szóste, bez żadnych już obostrzeń covidowych. Więc spotykamy się w najbliższą środę w Stadnikach, o 18. Msza Święta z głoszeniem, później uwielbienie zgłoszeniem i modlitwa z nałożeniem rog nad każdym, bo tak jak mówię, obostrzenia już nam zniknęły, więc mam nadzieję, do zobaczenia.